Witajcie, resorakowcy. Jako że dawno nie było już treasure huntów, to postanowiłem pokazać Wam od razu dwa. A dlaczego dwa? Bo są tak dziwne, że szkoda byłoby mi ich pokazywać w oddzielnym odcinku. Taki treasure hunt, nie do końca treasure hunt. No to dobrze, to przechodzimy dalej. No jeden jest taki jakiś niby pływający, drugi niby latający. No cóż, to zaczniemy może od tego pływaczka. To jest pojazd zwany Mad Splash, numerek 113 z 250. To jest seria, ostatnia seria, czyli 2015 rok. Cóż, no to jest niby taki pojazd, który wygląda jak ścigacz, zapomniałem, jak on się nazywa, mknący po wodzie, ta podstawa to woda. Nie wiem, czy on się odlepia, odczepia od tej podstawy. Nie otwierałem, nie oglądałem. Wygląda w realu tak. Fajny żółty kolor. Kabina jest zaślepiona, nie widać, czy coś jest w środku. Silnik wystaje sobie na wierzchu. Koła oczywiście jakieś takie plastikowe. Spód niebieski. 2011. Aha, no i jak rozpoznamy? Oczywiście tak. Logo na pleckach za pojazdem. Będzie widać, czy nie będzie widać? Ach, ty nie chcesz. Dobrze jest. I logo jest na wierzchu. Płomień. Widzicie? No i jest sobie taki pojeździk. Mam jeden, chyba więcej nie potrzeba. Parę razy go widziałem jeszcze nawet w sklepie ostatnio. Także jak ktoś chce sobie takiego trażerka złapać, zapraszam. Nie wygląda jakoś niesamowicie wyjątkowo. A to jest drugi pojeździk. Nazywa się Jet Threat 4.0 95 250 i to też jest seria na 2015 rok. Pojazd na grafice wygląda tak. Fajny dobór kolorów. Lubię zestawienie zawsze pomarańczowego i zielonego. Dobrze to robi. A w realu wygląda tak. No tutaj nie trudno odnaleźć symbol Treasure Hunt na skrzydełku. Fajny, fajny czarno-żółty logotyp Hot Wheels. Z przodu prezentuje się tak. Tu też jeszcze mamy logotyp. O, to bogactwo, wysyp. Domyślam się, że pewnie z drugiej strony też dali jeszcze logotyp. A na pleckach jest, widać tutaj. Pojazd ten, moi drodzy, charakteryzuje się tym, że te skrzydełka pomarańczowe rozkładają się, jak można tutaj wykoncypować.
Są zawiaski wstawione i powstaje rakietowy pojazd. Z tego co pamiętam, ten pojazd już nie w wersji Treasure Huntowej oznaczeniem, ale już kiedyś dawno, w 2000 którymś roku nawet się pojawił, w innym malowaniu oczywiście. No cóż, no, piękny to on nie jest, ale to jest treasure hunt. Jak się bierze treasure hunt, to się nie wybrzydza, tylko się bierze, co się ma. Mam dwa albo trzy, muszę sprawdzić, z tych pojazdów o nazwie Jet Threat, Mad Splash, Jet Threat, Mad Splash, Jet Threat. I tak można do końca, do rana. Taki to treasure hunt się dzisiaj zrobił. Nie urywający wiecie czego, ale zawsze treasure hunt. To może Sabika, Subika, Lajka, Lajkika. Zapraszam do oglądania. Coś się jeszcze pojawi na pewno. Pozdrawiamy resorakowo.